Witajcie w Liceum Golden Beach! Wszystkiego najlepszego! O, Lily! Wiesz, że kocham konfety. I Ayana, wiesz, że lubię niespodzianki. Mam najlepsze przyjaciółki. Skoro na dzisiaj już koniec szkoły, może skoczymy na... Manipedy! Rozumiem, że tak. Tak! Tylko nie spóźnij się na swój prezent urodzinowy. Tada! Chwila, co? To bilety na koncert ekstra ekipy dziś wieczorem? Genialny prezent! Wow! Tak! O, zapomniałam, że miałam opiekować się dziećmi charyssów. <laughs> Nie przejmuj się, już poprosiłem skipper, żeby cię zastąpiła. Poważnie, Ken? <laughs> to wszyscy idziemy dzisiaj na koncert! Tym razem piśniemy trochę ciszej. <grymne> tak! Wow! Miał być manicure i pedicure, ale teraz mam ochotę na maseczkę. Po co wybierać? Możesz mieć wszystko na raz. Ekstra! Wow! Świetnie! Cudownie! Wasz samolot już czeka! Zapnijcie pasy! Ekstra! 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 Wow! Nieźle! No, niespodzianka! Wszystkiego najlepszego! Tak. I znowu mnie zaskoczyliście! Mieliśmy się tu spotkać. Macie śliczne sukienki. Dobrze wiesz, że lubimy błyszczeć! Ale świetnie się bawię! Ciekawe, jak radzi sobie Skipper? I pamiętaj, Skipper, kochasz dzieci, kochasz swoją siostrę, kochasz dzieci i kochasz swoją siostrę. Uciszcie się! Hej! Jesteśmy silne i wspaniałe! Woo! Pewne siebie i mądre. Mój ulubiony zespół. Śmiałe i odważne. To mój pierwszy koncert. I teraz ekstra ekipa! Hej! <grym> okay. Słyszałam, że ktoś tu ma dziś urodziny. Barbie, chodź do nas! Powiedziała, że niedługo ktoś jeszcze będzie miał urodziny. Tak! Dlatego ekstra ekipa dedykuje nową piosenkę Barbie i Ken. Życzymy Wam wszystkiego najlepszego. I raz, i dwa, i raz, dwa, trzy, cztery.

Powiedzcie, urodziny! Urodziny! So you start by putting the red <laughs> wow. together. Group shot.